Cześć, witam, dzień dobry, Silverstacker kropka p l z tej strony i kanał Srebro dla Zuchwałych, czyli Silver Stacking po polsku. W zeszłym tygodniu poruszałem kwestię długoterminowego gromadzenia metali szlachetnych i pomysłu na korzystanie z tego zbioru już na emeryturze. Bardzo mnie cieszy, że odcinek miał tak pozytywny oddźwięk wśród widzów i pojawiło się pod filmem naprawdę sporo ciekawych komentarzy i opinii. Zresztą nie tylko pod tym filmem, z tego względu, że zapowiedź tematu filmu pojawiła się nieco wcześniej tutaj właśnie na YouTubie, na karcie społeczności, a także oczywiście na Facebooku, na, na profilu S D Z-u, gdzie wrzucam informacje o nowych odcinkach. Bardzo dziękuję za, za te Wasze uwagi i opinie, bo dzięki temu mamy możliwość po prostu szerszej dyskusji yy, lub też mogę coś dodać lub rozwinąć, jeśli filmy wzbudziły jakieś Wasze wątpliwości lub też pojawiły się dodatkowe pytania. Yy, I nie inaczej było teraz. Yy, I biorąc właśnie pod uwagę te Wasze odpowiedzi i wpisy w komentarzach pod właśnie ostatnim S D Z-em, postanowiłem wrócić jeszcze na moment do tematu emerytur i rozwinąć kilka wątków, uzupełniając tym samym treść poprzedniego odcinka. Jeśli są osoby, które nie widziały jeszcze S D Z numer dziewięćdziesiąt sześć, to zachęcam, by najpierw nadrobiły zaległości przed obejrzeniem tego filmu i kliknęły w link, który wyświetla się po prawej stronie w tej chwili ekranu, bądź też po prostu poszukały link osobno w opisie filmu. Zacznę od założeń liczbowych i wyliczeń. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że każdy ma inne wyliczenia wynikające z zupełnie różnych założeń i możliwości co do zbierania samego srebra czy złota właśnie w tak długim okresie czasu. Mimo to pamiętajmy, że są to tylko i wyłącznie szacunki i jakieś tam liczby, które będą i tak zmieniać się w czasie w zależności od naszego faktycznego zaangażowania i przeróżnych innych czynników, na które często nie będziemy mieli wpływu. W moim przypadku ten przedział dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat gromadzenia srebra wynika z późnego zainteresowania się tematem srebra fizycznego i tylko tyle czasu pozostało mi tak naprawdę do emerytury. Młodsze osoby mają więc dużą szansę wydłużyć sobie ten okres nawet o te kilkanaście lat albo więcej, co rzecz jasna zwiększałoby znacząco liczbę zgromadzonego metalu w zbiorze. Podobnie jest kwestią ilości odkładanego kruszcu rocznie, które u każdego z nas wygląda zupełnie inaczej. Wiemy, że ta ilość zależy od, również tutaj od wielu czynników i indywidualnego podejścia, więc myślę, że akurat tego tematu nie ma potrzeby rozwijać bardziej.
Wrócę natomiast do wyliczeń, ile srebra czy złota dawałoby nam całkowitą niezależność na emeryturze. Dla mnie akurat metale mają być dodatkiem do emerytury i do tego odnosiłem się właśnie w, w poprzednim filmie, ale w wielu waszych komentarzach pojawiały się ilości srebra, które miałyby nam dawać pewność pokrycia wszelkich kosztów życia na emeryturze, nie będąc w ten sposób zależnym od świadczeń wypłacanych przez państwo. Ilości i kwoty były różne, bo po pierwsze niezbyt da się przewidzieć dzisiaj i oszacować naszych potrzeb finansowych za te dwadzieścia czy czterdzieści lat, a po drugie mamy sporą rozbieżność w kosztach i wynagrodzeniach w różnych częściach kraju, więc to wyobrażenie kwoty dającej swobodę finansową również jest mocno indywidualne. Tak więc ponownie wróćmy do kwoty średniej krajowej z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli cztery tysiące dwieście czterdzieści złotych netto, a nie sześćdziesiąt, jak podałem wcześniej. Przepraszam za pomyłkę. I tą kwotę uznajmy, że to jest ta kwota, do której chcielibyśmy dążyć. I dalej, biorąc tą wycenę sto dziesięć złotych za uncję srebra, którą stosowałem wcześniej, otrzymujemy równowartość trzydziestu ośmiu i pół uncji srebra miesięcznie lub nieco ponad pół uncji złota. Wiem, że przez ostatni tydzień sporo nam się tu pozmieniało na kursach walutowych i w wycenach metali, ale bądźmy po prostu konsekwentni w obliczeniach i stosujmy cały czas te same wyceny, które po prostu przyjąłem wcześniej. trzydzieści osiem i pół uncji srebra miesięcznie daje czterysta sześćdziesiąt dwie uncje rocznie, a to już konkretna jest ilość, a mnożąc to poprzez kolejne lata bycia na emeryturze daje naprawdę duże wartości do uzbierania. Ilości, które wie, dla wielu mogą być niestety totalnie nie do osiągnięcia. Dlatego też uważam, że mimo że plan bycia całkowicie niezależnym od zusu jest w założeniach wręcz idealny, tak nie wiedząc, ile tak naprawdę życia przed nami, trudno byłoby polegać jedynie na jednym źródle aż do końca naszych dni. Może to być dziesięć lat, a może szesnaście i dwadzieścia lat, czy też znacznie dłużej, więc w którymś momencie mogłoby nam i tak zabraknąć już srebra czy złota w staku. Dlatego też mój plan nie polega wyłącznie na wpływach ze zbioru metali szlachetnych. Może trochę naiwnie, ale liczę, że wpływy z emerytury i tak jakieś będą. Może nie takie, jakby każdy z nas sobie życzył, ale lepiej je po prostu mieć niż ich nie mieć. Poza tym były, są i pewnie też i będą nowe pomysły i programy na dodatkowe wpływy emerytalne, takie jak O F E, P P K czy I K Z E.
Akurat O F E jest tutaj mało szczęśliwym przykładem, pewnie jak i większość rządowych pomysłów, bo nadal nie wiadomo, co akurat O F E czeka i, i jaki los go spotka w najbliższym czasie. Podobnie zresztą jak w przypadku jego właśnie tych ewentualnych następców. Ale poza tymi rządowymi pomysłami mamy też nasze inwestycje czy oszczędności, mamy metale szlachetne czy też inne pomysły, by sukcesywnie i systematycznie coś odkładać, by nie być skazanym na emeryturze wyłącznie na ZUS. Korzystając z wielu rozwiązań i metod, finalnie jest spora szansa, że choć część z nich da oczekiwany efekt i podniesie nasze świadczenia do satysfakcjonującego poziomu. Ta różnorodność może sprawić, że nawet mimo drobnych kwot uzyskiwanych z poszczególnych źródeł, nie będzie konieczności gromadzenia aż tak ogromnych staków srebra czy złota, a dodatkowo nie będzie obawy, że wszystkie te źródełka nam z czasem zaczną wysychać. W Waszych komentarzach pojawiał się również wątek tak zwanej gęstości kapitału złota i srebra. I jest to temat, który po ostatnich wydarzeniach na Ukrainie stał się dla wielu bardziej istotny niż jeszcze kilka miesięcy temu. Chodzi oczywiście o dysproporcje wagowe ilości srebra, która odpowiada wartości złotówkowej jednej uncji złota. Stosując mój orientacyjny przelicznik, że jedna uncja złota to siedemdziesiąt pięć uncji srebra, otrzymujemy trzydzieści jeden przecinek jeden grama złota do dwóch i jednej trzeciej kilograma czystego srebra. Przy konieczności szybkiego przemieszczania takiego zbioru i zabrania go z nami w podróż, bez dwóch zdań praktyczniejsze wydaje się być złoto. W obecnej sytuacji nie zamierzam jednak podejmować się oceny prawdopodobieństwa pojawienia się takiej potrzeby w przyszłości, więc to zostawiam Wam. Natomiast jeśli skupimy się wyłącznie na ilości miejsca zajmowanego przez tuby, sztabki czy rolki srebrnych monet, to pięćset sześćset uncji mieści się bez problemu mniej więcej w typowym pudełku po butach. Więc wcale nie potrzebujemy ogromnej ilości miejsca, żeby ulokować na przykład dwa tysiące uncji srebra. Myślę jednak, że osoby, które na początku nastawione były wyłącznie na srebro, z czasem i tak dokonywać będą zamiany części srebra na złoto. Nie będzie to jednak spowodowane brakiem miejsca w sejfach czy w szafach, ale bardziej wydaje mi się związane to będzie z wykorzystaniem przeliczenia ratio złota do srebra przy oczywiście odpowiednim dla nas kursie.
Temat ten już kiedyś poruszałem, więc bez zbędnego powtarzania się powiem tylko, że kupując srebro przy wysokim ratio, to w przypadku odwrócenia trendu i późniejszej zmianie srebra na złoto możemy w ten sposób zyskać więcej metalu niż w przypadku kupowania w przeszłości wyłącznie złota. Oczywiście jest tu warunkiem koniecznym jest to, że utrzymuje się ta korelacja srebra do złota w przyszłości, bo już raz po przebiciu poziomu jeden do stu wielu powątpiewało, czy srebro nadal podążać będzie za złotem, kopiując jego ruchy. Niemniej, niezależnie czy z powodów typowo prepersowych, logistycznych, czy też ideologicznych, w mojej ocenie warto w odpowiednim momencie postawić na różnorodność metali w naszym zbiorze, dywersyfikując w ten sposób nasze inwestycje. I myślę, że to tyle w kwestii uzupełnienia poprzedniego S D Z-u i tematu finansowania emerytury z naszego zbioru srebra i złota fizycznego. Dzięki Wam i Waszym komentarzom te trzy wątki mogły zostać rozwinięte, dopełniając ten temat. Nadal jednak możecie pisać i przedstawiać Wasz punkt widzenia na ten temat, korzystając z sekcji komentarzy pod filmem, do czego gorąco Was oczywiście zachęcam. Jeśli natomiast treść odcinka Wam się podobała i się z nią zgadzacie, to zostawcie łapkę w górę, a jeśli jesteście tu od niedawna i chcielibyście zostać na dłużej, to kliknijcie subskrybuj i dołączcie do Zuchwałych. A na dziś to już wszystko. Dziękuję za poświęcony czas i do usłyszenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.